Dzień dobry, z tej strony Michał Szulborski, jestem Application Engineerem w firmie Symkom, odpowiedzialnym między innymi za oprogramowanie ANSYS Motor-CAD. W ramach krótkiej prezentacji chciałbym zaprezentować Państwu możliwości oprogramowania Motor-CAD w najnowszej wersji V piętnaście, w którym zamodelujemy w uproszczeniu silnik elektryczny samochodu elektrycznego Tesla trzy. Serdecznie zapraszam. W celu przeprowadzenia rozpatrywanej analizy dotyczącej silnika elektrycznego używanego w napędzie samochodów elektrycznych Tesla trzy musimy odpowiednio przygotować geometrię silnika elektrycznego. W tym celu możemy podeprzeć się o gotowe szablony silników elektrycznych, które po załadowaniu, co właśnie robimy w tym momencie, pozwoli na szybsze opracowanie tej geometrii poprzez odpowiednią zmianę wymiarów geometrii naszego silnika. W celu pozyskania danych dotyczących wymiarów silnika elektrycznego używanego w Tesli trzy możemy wyszukać na stronach internetowych bądź w publikacjach naukowych tych danych. One są dostępne i możemy je zaimportować właśnie do naszego oprogramowania. Na potrzeby tej prezentacji ja posłużę się następującymi danymi wymiarowymi, co pozwoliło na uzyskanie następującej geometrii silnika. Tak przygotowana geometria silnika elektrycznego pozwala nam na wykonanie analizy elektromagnetycznej, termicznej oraz mechanicznej w oprogramowaniu ANSYS Motor-CAD, do czego za chwilę przejdziemy. W celu wykonania analizy elektromagnetycznej przechodzimy do zakładki Model, z której wybieramy Solver E-Magnetic. Po załadowaniu folderu mamy możliwość podejrzenia naszej stworzonej geometrii, tak? Czyli tutaj mamy e, przekrój poprzeczny silnika. E, w układzie axial mamy możliwość podglądu przez e, przekrój wzdłużny przez silnik i również mamy możliwość podejrzenia geometrii trzy D naszego silnika wraz z, tak jakby z możliwością włączenia i wyłączenia każdej poszczególnej części tego silnika. Mamy możliwość podglądu stworzonych uzwojeń zarówno w układzie radialnym, jak kreskowym.
Mamy możliwość zmiany właściwości materiałowych dla poszczególnego elementu naszego silnika, bądź to dla stojana, wirnika czy samych uzwojeń. No, ogólnie właściwości materiałowe w Motor-CAD nadawane są z automatu. Jeżeli potrzebujemy zmienić jakiś, jakieś właściwości materiałowe, tak jak widzimy, mamy bogatą bibliotekę materiałową, także nie stanowi to problemu. Przechodząc do zakładki Calculation, mamy możliwość określenia, co chcemy wyliczyć. W naszym przypadku będzie to moment oraz siły elektromagnetyczne. I po kliknięciu ikonki Solve przechodzimy do wykonania obliczeń. Klikamy, tu za chwilę pojawi nam się pasek obliczeń i mamy możliwość podglądu całego procesu obliczeniowego. Obliczenia trwają stosunkowo szybko, także należy chwilę poczekać. Po wykonaniu obliczeń mamy możliwość przeanalizowania uzyskanych wyników. Przechodząc do zakładki eMagnetic, zaczynając od sprawdzenia rozkładu linii strumienia i gęstości indukcji elektromagnetycznej, mamy możliwość wyświetlenia wszystkich trzydziestu dwóch punktów obliczeniowych, dla których wykonana została symulacja. Klikając opcję Play, zaobserwujemy ruch wirnika i zmianę rozkładu strumienia pomiędzy stojanem a wirnikiem. Idąc dalej, przechodząc do opcji Vector Potential, mamy możliwość przeanalizowania rozkładu potencjału w weberach na metr. Dodatkowo mamy możliwość podejrzenia największych gęstości prądów w danym miejscu w uzwojeniach oraz przechodząc do zakładki Eddy Current Density mamy możliwość sprawdzenia, gdzie dokładnie występują największe gęstości prądów wirowych generowanych w magnesach. Przechodząc do zakładki Output Data, mamy możliwość sprawdzenia wartości osiągniętego momentu obrotowego na wale. Dodatkowo przechodząc do zakładki Graphs, Mamy możliwość podejrzenia i sprawdzenia uzyskanej wartości momentu obrotowego w zależności od kąta położenia wału, jak również uzyskiwanych wartości prądu. Przechodząc do zakładki Forces, mamy możliwość przeanalizowania zarówno dla wirnika, jak i stojana wartości uzyskiwanych sił elektromagnetycznych w dziedzinie czasu, jak i w dziedzinie częstotliwości, analizując poszczególne wartości uzyskiwane dla różnych harmonicznych. Przechodząc do zakładki Time Domain, mamy możliwość sprawdzenia, jak wygląda to w dziedzinie czasu. I przechodząc do zakładki Frequency Domain, no, możemy sobie podejrzeć, jak wygląda to na, na wykresie słupkowym. Jeżeli chodzi o obliczenia elektromagnetyczne, to wszystko, co chciałem Państwu pokazać. Teraz przejdźmy do solwera do obliczeń termicznych. W celu wykonania obliczeń termicznych dla naszego silnika musimy przejść do zakładki Input Data i określić system chłodzenia naszego silnika. Dla naszej analizy przyjmiemy konwekcję naturalną dla chłodzenia naszej obudowy silnika. Gdy wybierzemy tę opcję, możemy przejść do zakładki Geometry i sprawdzić, jak będzie wyglądał przepływ powietrza wewnątrz silnika. Tak, mamy zaznaczone strzałki i naniesiony kierunek przepływu powietrza. Dodatkowo możemy przejść do geometrii trzy D i zobaczyć, jak, jak to wygląda na, na, na modelu trzy D. OK. Następnie przechodzimy do zakładki Calculation, gdzie określamy, jaki typ e, analizy chcemy wykonać. Czy będzie to analiza typu steady state, czy transient. My wybierzemy typ transient, tak, i musimy określić e, cykl pracy dla naszej maszyny. A my tutaj mamy zaczytany, gotowy, gotowy cykl pracy naszego silnika, co pozwala nam w tym momencie na uruchomienie symulacji, z tym, że w zakładce Vehicle Model możemy dokładnie określić parametry naszego pojazdu, tak, czyli to określić masę pojazdu, tak, opory powietrza i tego typu rzeczy.
Przechodząc do zakładki Calculation, możemy włączyć naszą analizę. Widzimy, że obliczenia uruchomiły się. No i musimy poczekać na wykonanie obliczeń. Po wykonanych obliczeniach mamy możliwość podejrzenia wyników. Przechodząc do zakładki Output Data, mamy możliwość podejrzenia, jakie wartości temperatur zostały uzyskane dla naszej analizy. Przechodząc do zakładki Transient Graph, mamy możliwość podejrzenia, e, jakie wartości temperatur uzyskiwane były podczas wykonywanego cyklu pracy naszego silnika. Także widzimy tutaj ten żółty wykres, są to straty, jakie generowane były na uzwojeniach naszego silnika. I to można fajnie odnieść w stosunku do mm, wykresu, który również został wyliczony momentu obrotowego w czasie trwania cyklu e, pracy naszego silnika. Tak, także widzimy, że tu, gdzie mamy y, osiągane większe wartości momentu obrotowego, e, w uzwojeniach pojawiał się większy prąd i mamy e, tak jakby większe straty na wykresie. Kolejnym ciekawym e, wykresem są uzyskane temperatury dla poszczególnych części silnika, dla obudowy, dla stojana, dla wirnika, dla magnesów zastosowanych w silniku, jak i samych uzwojeń. No widzimy, że temperatury uzwojeń były najwyższe. Tak. Przechodząc do zakładki Temperatures, mamy możliwość podejrzenia sieci Lamperta, czyli de facto temperatur uzyskanych w silniku, z tym, że odpowiednio oznaczonych na tym schemacie. I mamy możliwość podejrzenia, jakie temperatury występowały na, na uzwojeniach, czyli jest to kolor żółty, na stojanie kolor czerwony, na obudowie kolor niebieski, na magnesach kolor zielony. Przechodząc do zakładki Radial, mamy możliwość e, sprawdzenia rozkładu temperatur w przekroju poprzecznym silnika. W zakładce Axial mamy możliwość podejrzenia uzyskanych wartości temperatur w przekroju wzdłużnym silnika. Jeżeli chodzi o analizę termiczną, to wszystko, co chciałem Państwu pokazać i w tym momencie możemy przejść do obliczeń mechanicznych.
W celu wykonania obliczeń mechanicznych dotyczących naprężeń i odkształceń przechodzimy do zakładki Calculation, gdzie możemy wykonać obliczenia dla znamionowej prędkości obrotowej silnika. Również możemy wykonać obliczenia dla innej wartości prędkości obrotowej, na przykład większej, w celu sprawdzenia, jak zachowuje się konstrukcja silnika przy większej prędkości obrotowej. W naszej analizie przyjmiemy znamionową prędkość obrotową silnika z włączonymi do obliczeń magnesami umieszczonymi w wirniku. W celu wykonania symulacji przechodzimy do obliczeń. Jak widzimy, obliczenia wykonują się bardzo szybko. Mamy tak jakby wycinek naszego wirnika z wbudowanymi magnesami w jego wnętrzu. Dodatkowo zmieniając z opcji Mechanical Stress na Displacement, no i widzimy, że największe przemieszczenia występują na wbudowanych magnesach. No, powodowane to może być siłą odśrodkową. Przechodząc do zakładki N V H, mamy możliwość podejrzenia częstotliwości dźwięku, tak i w zależności od prędkości obrotowej. I to, co widzimy dla prędkości znamionowej, e, częstotliwości te są stosunkowo niskie. Jeżeli zwiększamy prędkość obrotową naszego silnika, to widzimy, że dla prędkości powyżej dziewięciu tysięcy, no te wartości są no już dość duże i, i sięgają poziomu siedemdziesięciu i powyżej decybeli. Przechodząc do kolejnej zakładki Order Tracking, mamy możliwość przeanalizowania mocy naszego generowanego dźwięku przez silnik. I jeżeli zwiększamy prędkość obrotową, no to tak jak widzimy, mamy znaczny przyrost e, mocy dźwięku. Jeżeli chodzi o analizę mechaniczną, w sumie to wszystko, co chciałem Państwu przedstawić, pokazać i bardzo dziękuję za uwagę.